Do czego zaprasza nas dzisiaj Pan Bóg przez to słowo? Do czego nas zachęca? Zobaczcie, że tą myślą przewodnią chciałbym, żeby było to słowo psalmu: wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał. Jakie to są cuda, które mamy wspominać? Do czego zachęca psalmista? W refrenie słuchaliśmy historię, która chwilę wcześniej była czytana. Pan przywołał głód na ziemię, odebrał cały zapas chleba, wysłał przed nimi męża, Józefa, którego sprzedano w niewolę. Kajdanami ścisnęli mu nogi, jego kark zakuto w żelazo, aż się spełniła jego przepowiednia i poświadczyło ją słowo pańskie. Król posłał, aby go uwolnić, wyzwoli go władca ludów. Ustanowi go panem nad swoim domem, władcą całej posiadłości swojej. Historia Józefa. Ten, który słyszeliśmy, sprzedany przez braci, jest zabrany do Egiptu i tam faraon, władca narodów, go wybiera jako namiestnika swojego królestwa. I kiedy przychodzi głód, znamy tą historię, przychodzą bracia jego, wysłani przez ojca Izraela. Po co przychodzą? Po jedzenie. I on widzi tych braci. Ja myślę, że znacie tą historię. Jak oni są przerażeni, kiedy dowiadują się, że to jest Józef. Powiedzą, co mu zrobili. Ale Józef jest innym już Józefem. Jakby wybacza im to. I ten Józefa mądrość polega na tym, że on widzi w tym momencie, że to Bóg sprawił, że kiedy przyszedł głód, on jest teraz namiestnikiem, może pomóc swojemu ojcu i swojej rodzinie. Zaczyna widzieć to inaczej. I to ten, który był odrzucony, staje się podstawą dobrobytu pozostałych jego członków rodziny. O czym mówi Jezus? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się węglicą węgła.
Już może wyczuwacie, o czym chcę dzisiaj mówić. Odrzucony staje się tym, co jest podstawą. Czyli to, co w nas jest odrzucone, może stać się momentem podstawy do zmiany, punktem odniesienia. W znaczeniu takim, że dnem, do którego dotykamy i się odbija. Co jest tym odrzuceniem? Co może być odrzuceniem? Pierwsza rzecz, którą mamy, <laughs> no, słyszymy historię Józefa. Izrael go kocha bardziej niż wszystkich synów. Jest najmłodszy. My już wiemy z historii, że jest nie najmłodszy, bo jeszcze będzie młodszy brat. Beniaminek się nazywa. Nie? Do dzisiaj przecież jak ktoś piłkę nożną ogląda, nie? Mówimy Beniaminek, to młoda drużyna w nowej lidze. Beniaminek. Beniamin jeszcze będzie. Ale ten syn jest, Józef jest ukochany, dlatego że Józef jest bardzo wrażliwy. Józef ma sny. Józef ma innego rodzaju myślenie niż ci hardzi bracia. I ta hardość wygrywa, związana z zazdrością o tą szatę. Pojawia się tutaj. Ojciec mu dał szatę. Oni byli zazdrośni. Więc co robią? Zdarli z niego odzienie, długą szatę z rękawami. Czymś, co bardzo często powoduje odrzucenie, zazdrość. Ktoś może się czuć niezwykle odrzucony, bo inni zazdrości ci coś zrobili. Zazdrość ma taką nieładną twarz często w naszym wydaniu, że kiedy kogoś zazdroszczę, to od razu się na niego denerwuję. Złoszczę się na kogoś, bo mu się powodzi, bo on ma jakoś łatwiej, ma lepiej, ma więcej. Jakby nie czuję zazdrości, nie umiem jej nazwać, ale od razu się denerwuję na to. To nie ma sensu, co ja robię. Moja praca jest bez sensu, za mało zarabiam, zmieniam. Jestem taki do niczego, nigdzie nie idę. Nie mam ochoty rozmawiać. Często dlatego, że to zazdrość tam jest ukryta. Zazdrość. Zakamuflowana zazdrość. A przecież zazdrość nie musi nikogo obdzierać. Nie musi być związana z tym gniewem, nienawiścią. Zobaczcie, jak ta zazdrość braci, jaką powoduje jakby taką złość w nich, że oni kiedy wrzucili go do studni, studnia była pusta, bez wody, kiedy potem zasiedli do posiłku.
Wyobrażacie sobie, wrzucają brata, obdarli go, wrzucili go do studni i oni sobie zaraz jedzą. Jakby nigdy nic. Popatrzcie, że zazdrość potrafi tak zniszczyć kogoś, że staje się nieczuły. Nieczuły. To może być czymś, co odrzuca. To może być początek, że ktoś się czuje odrzucony, bo ktoś ci coś w złości robi. Fatalny jest, jak jest jakiś chłopak zazdrosny o dziewczynę. Fatalne to jest. Nie? Być może któraś z was tego doświadczyła. Albo jak dziewczyna jest zazdrosna chłopaka. Sceny, złości, nie? Wiadomości wszelakich, manipulacji, nie? Wszystkiego. Wszystkiego. To zazdrość może rozbijać. Wszystko może rozbijać. Źle przeżywana zazdrość. Taka, która idzie w złość. Taka, która nie czuje. Być może są wśród nas takie osoby, które są ofiarami zazdrosnych ludzi. Ale takich ludzi źle zazdrosnych, bo warto poczytać sobie księdza Krzysztofa Grzywocza o zazdrości, o trudnych uczuciach. Zazdrość też może być pozytywna. Oczywiście trudniejsza w takim nadaniu jej znaczenia, kiedy zazdroszczę komuś, nie wiem, na przykład ma piękne Volvo XC60, nie? No to można zazdrościć, no. Powiedzieć, fajny masz samochód. Albo na przykład zazdrościć, nie wiem, jakiegoś, nie wiem, tytułu naukowego, powiedzieć, zazdroszczyć. Albo, nie wiem, domu. Albo masz takiego fajnego męża albo żonę. Sorry, zazdroszczę ci. Ale ci się trafiła. Chyba byłeś wiele razy na mszy o dobrą żonę, co? Pewnie czytałeś zawsze czytania, modliłeś się litanią, świeciłeś świeczkę Józefowi i byłeś zawsze na czas. Jak tyś to zrobił, nie? Nie? No. Taka ci się trafiła. No tak, to jest, popatrzcie, inaczej, nie? Ale zazdrość cię bierze. Myślisz sobie, jaka piękna. No. Jak wy razem tańczycie, bawicie się, jak wam się dobrze układa razem. Można być o to zazdrosnym. Można być o to zazdrosnym. Tak? Ale można też zrobić coś takiego, że powiedzieć, nie chcę tego widzieć.
Jakiś czas temu człowiek mówi tak, nie mógł mieć nigdy dzieci, takich biologicznych swoich. Wielka tragedia. Wyobraźcie sobie, przyszedł tutaj do mnie, na dół, a do góry tam dzieci ze szkoły katolickiej się bawiły. Tam mają ten plac zabaw taki, nie? On mówi, proszę księdza, musiałem zejść na dół do piwnicy, żeby tego nie słyszeć. Nie? Taki, wiecie, też ból. To zazdrość jest. Bo to jest coś bardzo cennego mieć dzieci. Można być zazdrosny o dziecko. To jest, słuchajcie, bardzo piękne, szlachetne uczucie. Ono nie musi być od razu w złość. Ono może być pięknym mecenasem. Nie? Dowartościować kogoś. Nie? Powiedzieć komuś dobrze. Natomiast częściej bywamy, jako społeczeństwo jesteśmy niedojrzali emocjonalnie, więc częściej raczej doświadczaliśmy innej rzeczy. Tej złości wynikającej z zazdrości, złośliwości. Nie? Trauma dziecka w podstawówce, jak kolega zobaczył nowy piórnik i go zrzucił na podłogę albo do śmietnika. Albo porysował nowy zeszyt. Zniszczył zazdrości. To się dzieje. Dalej. Popatrzcie w Ewangelii. Tam mamy innego rodzaju jeszcze coś, co odrzuca. Ten gospodarz zrobi wszystko, co miał zrobić. Można było powiedzieć, no świetny menadżer, start-upa postawił. Założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę i daje rolnikom. Działajcie. Być może wśród nas są przedsiębiorcy tacy, którzy macie swoje firmy. Być może są takie osoby. Jesteście na samozatrudnieniu. No to teraz do was tego nie mówię, ale ci z nas, którzy pracują u kogoś, znaczy ci, którzy pracują u kogoś, to czy mamy doświadczenie, że pracowaliśmy u kogoś? Pewnie większość ma. To ci szef dał samochód, narzędzia, zadania, coś tam ci dał. No i wyobraź sobie, że bierzesz to, bęc, rozwalasz. Mówisz, biorę ten komputer do domu, będzie teraz mój. Szef pyta, gdzie są wyniki jakieś? Nie ma. Nie będę z tobą rozmawiał. Dziwne, nie? A oni to zrobili.
Powiedzieli, to jest moje, zostawiam to. To jest moje, nic ci nie dam. Zwijam to, co dostałem od ciebie, nie ma. Nie szanuję twojego kierownika, nie szanuję tego, kogo poślesz na mnie. Nikogo z nich nie będę słuchać. Ja sam będę tym rządził. To jest moje. Słuchajcie, no, takie rzeczy się zdarzają. Być może znacie takich ludzi, a być może odkrywacie, że też tak mieliście kiedyś. Nie? Taka złość na to, że to nie jest twoje, że pracujesz na kogoś, tak? Że mówisz, nie będę ci nic oddawać. To się w nas budzi. Oczywiście Pan Jezus nie, pokazuje to w takim odniesieniu do Pana Boga, to o tym za chwileczkę, ale to jest scena, która jest znana w naszym życiu. Albo inaczej, zatrudniasz kogoś i ktoś ci odstawia tą akcję. Jakie to jest bolesne. Masz współpracownika, który wspólną pracę mówi, to ja zrobiłem, on nic nie robił. To można być skrzywdzony w ten sposób. To jest wykorzystanie. Wykorzystanie okazji, że gospodarz, jakby oni mówią, jakby liczą na to, że gospodarz się jakby nie dowie. Posyła sługi i nic mu nie daje. Jednego, drugiego, trzeciego. Nic. Inne sługi? Nic. Nie? Wysyła syna? Nic. Zabijają syna, myśląc, będziemy jak synowie. Będzie to nasze. Jakie głupie, prawda? Ale my często tak postępujemy. To jest wykorzystanie drugiego, wykorzystanie tego, co ci drugi daje. To jest zniszczenie tego, co otrzymuję. Nie traktuję tego jako daru, jako czegoś, co otrzymuję za darmo. Za darmo to otrzymuję. Tylko to biorę i niszczę. Zapominam o tym, że to jest dar. Nie? Tu trudniejszy temat. Ci z was, którzy byli kiedyś w związku i zostali zdradzeni, odrzuceni, zostawieni. No to jest Ewangelia o tym. On zostaje odrzucony. Wszystko, co miał, zrobił. Wykopał tłocznie, zbudował wieżę, otoczył murem, założył winnicę, napracował się, zrobił wszystko, co było trzeba było zrobić. I dostaje nic.
Nie? Rozmowy, wspólny czas, serce oddajesz, bycie razem, część siebie, może najpiękniejszą część siebie, piękne lata, jakieś nakłady finansowe. Dajesz, dajesz, dajesz i nic. Nie? Odrzuceni ludzie z różnych powodów. Więc jeżeli ktoś tak ma, że to odkrywa, że był właśnie w ten sposób potraktowany, czy to jak Józef, sprzedany do niewoli przez najbliższych, oddany do niewoli, albo przez kogoś, z kim chciał coś zbudować i został odrzucony, okradziony nawet, to dzisiejsze słowo jest do tych osób. I dobra nowina brzmi, czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Kamień odrzucony przez budujących stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. To jest jakby, wracam do tej myśli zasadniczej. Na początku tego nie widzę. Józef na początku, myślę, jest w strasznej sytuacji. Idzie do braci, tato go wysłał do braci, oni z niego zdzierają szaty i wrzucają go do studni, chcą go zabić i słyszy, że tylko Ruben za nim stoi. I chce go zwrócić ojcu. A reszta chce go zabić. Z zazdrości, z nienawiści. Sprzedają go do więzienia. Zakładają mu kajdanki na nogi, kark zakuto w żelazo i go wysyłają do obcego kraju. Wolnego człowieka. Ale Józef po latach będzie wiedział, że Bóg go prowadzi. I to jest klucz do naszego zrozumienia życia. Że ja dzisiaj może jestem w takiej sytuacji, że siedzę w tej studni, że jestem sprzedany albo przez kogoś odrzucony, że zdruzgotane jest moje życie, jest ono po prostu jak w studni, albo jestem jak w niewoli jakiejś egipskiej i nie widzę tego. A Jezus mówi, tak, że na tym możemy zbudować spokojnie. Że można budować na tobie. Że na tobie można się oprzeć. Że na twoim życiu, w tej historii można się jeszcze wiele rzeczy zbudować. Że to, że inni go odrzucili, ten kamień, okej, budujący go odrzucili, ale to jest główny kamień. Głowica węgła. To jest główny kamień. Na nim się wznosi cały budynek. Nie? On opiera, żeby on nie runął. On jest tym głównym budynkiem, kamieniem.
To jest możliwe. Więc popatrzcie, jeżeli mamy taką historię, odkrywamy taką historię, oczywiście w pierwszym tym takim etapie jest takie coś, no nic z tego nie będzie, ja się z tego nie wykarskam. No tak, po ludzku, swoimi siłami nie zrobisz z tego nic. Ale jeśli wejdziesz w myślenie Pana Boga, Pana Jezusa, to odkryjesz, że On ze śmierci wyciąga życie, że On z grobu powstaje, że On ten kamień odsuwa i mówi: ja żyję. Ty też możesz żyć. Że On widzi inaczej. I wtedy będziemy śpiewać: wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał. Jakie to były cuda? Ktoś powie, jaka to była historia? Do niczego. Nic tam nie było w tej historii. Nic nie miałem takiego, żeby można było z tego coś zrobić. A po latach mówię, to są cuda, które Bóg zdziałał. Z głupiego człowieka robi bardzo mądrego, z niewiernego robi wiernego, z niewierzącego robi świadka wiary. Z kogoś, kto nie potrafił, uzdalnia do tego, że potrafi wiele. I tak dalej, i tak dalej. I to jest cuda. To Bóg robi takie cuda. Ja jestem przekonany, że robi to nieustannie. Nieustannie. To jest kwestia tylko wzroku, słuchu, czucia, intelektu, no przede wszystkim wiary, nadziei. Że jak patrzysz, to widzisz możliwości. Nie? Ale to jest łaska, to jest cud, nie? Bo to się nie bierze znikąd. To jest jakby, no po prostu łaska. To po prostu prosić o to, prosić o to. Wsłuchujmy się w tą historię. Pamiętajcie też, że te postacie Starego Testamentu, jak Józef, zapowiadają Pana Jezusa. Józef zapowiada, kim jest Chrystus. Zapowiada Pana Jezusa. Sprzedany do niewoli, aby w przyszłości ocalić swój lud, swojego ojca, swoich braci, cały naród Izaaka. Jezus sprzedany, zabity, aby ocalić cały lud, wszystkich swoich uczniów. Ten, który na początek wydaje się już koniec, będzie zazdrości, są faryzeusze, chcą go zniszczyć, odrzucić. Zabiorą mu szatę Jezusowi, ogołocą go, będzie jaśniał inną chwałą. Jakby Wszystko, co najstraszniejsze, przemieni Pan Jezus. No to bo to jest Jezus. No tak samo w nas. Straszne to jest we mnie. Niedobre, grzeszne, fatalne. Dobrze, ja to przemieniam. Ja to przemieniam. No taki jest Jezus. Amen.